Ale tu teraz to akurat wolne wnioski, to chciałem się ale prawo. Pan starosta się odpowiedział już wcześniej kandydatem.
To znaczy dyskusja w sprawie tego punktu, panie radny.
Tam, tu co miejsce starosta powiedział, że 25 dzieci jest uczęszcza na zajęcia terapii zajęciowej.
Tak.
Czy to jest jakaś liczba ostateczna wskazana? Czy jest więcej dzieci takich, których by uczęszczało, a ze względu brak miejsc, gdzie to jest nieprzyjmowanych? To chciałbym powiedzieć.
Ale panie radny, to pytanie było do pani głównej księgowej akurat skierowane.
No, to samo może pan
Bo pani sprawozdanie przedstawiała i akurat ten punkt dotyczy PCPR-u, to nie wiem, czy...
od PCPR-u i warsztaty zajęć, tak samo, terapii zajęciowej, to samo chyba przedstawiałem to i to.
Znaczy powiem, że w roku ubiegłym jest zapotrzebowanie może się zwiększyć, bo do 30 osób, bo takie są założenia tej fundacji, gdyż jest więcej zainteresowanych osób, ale w związku z tym, iż pod koniec roku 2015 przedstawiono nam zapotrzebowanie na 25 osób, nie mogliśmy tego zwiększyć. W każdym bądź razie planowane jest od roku następnego, czyli od roku 2017, zwiększenie liczby uczestników najprawdopodobniej do 30 osób.
No właśnie, a czy jest jeszcze większa ilość chętnych, których po prostu by chciało uczestniczyć w tych zajęciach?
No z tego co wiem, no to ta liczba się zwiększy najprawdopodobniej o 5 osób, a
No 5 osób, ale czy jest chętnych 40, 50, czy może 100, czy 100, tylko się robi selekcję tych, czy...
no to już wynika z pewno tego dokładnie nie wiem, to trzeba rozmawiać z kierownikiem OTZ-u. W każdym bądź razie jest przeprowadzona analiza i diagnoza potrzeb i na dzień dzisiejszy jest 25 osób, a z czasem może ta liczba się zwiększy, tak?
Dobrze, już teraz wiem wszystko. Już wolne wnioski.
Proszę bardzo.
Trochę odbiegliśmy od tematu, ale najpierw ustosunkuję się do tego pytania, bo był tutaj wniosek od Fundacji Vita Familia, żeby zwiększyć o ilość o 5 osób ilość uczestników warsztatów terapii zajęciowej i w związku z tym wystąpiliśmy do PFRON-u, czy będą w tym roku zabezpieczone środki na funkcjonowanie tych warsztatów i PFRON odpowiedział wyraźnie i to musimy omówić z fundacją, że podstawą do tego, żeby przyznawać środki na rok następny, jest ilość podopiecznych w warsztatach terapii zajęciowej na dzień 31 grudnia. W związku z tym w grudniu już warsztaty musiałyby mieć o tych 5 więcej Podopiecznych i wtedy na następny rok nie byłoby kłopotów, żeby uzyskać z PFRON-u środki finansowe. Gdybyśmy to zrobili od początku tego roku, to takie koszty musiałby pokryć powiat kolneński w całości, na co nas w tej chwili po prostu nie byłoby stać w tym budżecie. Więc chyba rozwiązaniem rozsądnym będzie, żeby fundacja po prostu zrobiła nabór i zwiększyła ilość uczestników w miesiącu grudniu i wtedy koszty te, które by nas dotknęły, dotyczyłyby jednego miesiąca, chyba że akurat warsztaty terapii zajęciowej będą posiadały środki własne i żeby te pozostałe osoby przyjąć na warsztaty.